Dzień dobry, a raczej ahoj. Jestem w Gdyni. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo w biegu, w ruchu. A to z tego względu, że żeby mieć dobry komfort chodzenia po górach, trzeba dbać o swoją formę. Jedną z form dbania o swoją kondycję jest bieg. I chciałem tutaj przedstawić formę zwiedzania przez bieganie. Dzisiaj będę biegł głównie w rezerwacie Kępy Redłowskiej. Będę przebiegał przez, moim zdaniem, dość ciekawe miejsca, czyli przez były teren jednostki wojskowej, która tutaj chyba do 96 roku istniała. Będą to różnego rodzaju infrastruktura wojskowa. Czy ciekawa, okaże się. Będzie też m.in. molo w Orłowie, klify w Orłowie. Zaliczymy też bieg plażą, jak to nad morzem wypada. A więc lecimy! Plac Beaty Zakowicz. Docieramy do... W zasadzie tutaj zaczynam swoją przygodę z Kępą Redłowską. Dotrzeć tutaj można różnie, jak widać autobusem. Dość spory parking w sezonie tłoczno, ale teraz jest przyzwoicie. Można tu zostawić samochód, chociaż nie polecam, bo to nie jest forma pętli. Po prostu skończymy w innym miejscu. Stąd zaczynam. No cóż, nie będę tutaj wiele przynudzał. Pokażę jeszcze mapkę. Będziemy się poruszać trzema kolorami szlaków. Żółtym, zielonym, czarnym. Zaliczymy również bulwar nadmorski. Może, chociaż nie wiem. Zobaczę, czy dam radę. Więc mniej więcej tak to wygląda. A teraz zaczynamy najważniejszą część, najbardziej atrakcyjną. A więc komu w drogę, temu czas.
Szlak wygląda mniej więcej tak. Bardzo urokliwie, górki morenowe. Jeżeli ktoś myślał, że nad morzem jest płasko, no to raczej bardzo się mylił. Można tu naprawdę zrobić całkiem, całkiem fajny trening. Teraz biegnę szlakiem żółtym. Droga też jest to wejście numer 14 w Gdyni Orłowo. Albo Redłowo, w Gdyni Redłowo, przepraszam. My odbijamy na ścieżkę rowerową i kierujemy się do Gdyni Orłowo. A tam będzie Dom Żeromskiego, no i molo w Orłowie. Między innymi. Ale jak na razie, no traska fajna, naprawdę biegowo. Bardzo sympatyczna. Fajny taki odcinek, taki singielek teraz. No, zapowiada się taki wąwozik. Całkiem super.
Opuszczamy Orłowo. Bardzo fajna, urokliwa miejscowość. Poza sezonem, w sezonie tłok, straszny tłok. Na naszej trasie będzie sporo, sporo schodów, nie wiem, czy ostrzegałem, ale no jest duża ilość schodów. Tutaj jeszcze pozostałości starego sanatorium. Kiedyś widziałem zdjęcia w internecie, wyglądało naprawdę bardzo imponująco wnętrze. Jeżeli ktoś ma ochotę na jakiś urbex, to nie żebym zachęcał, ale wiem, że można wejść i pochodzić jeszcze po tym obiekcie. Nielegalnie oczywiście, ale zawsze można spróbować, jeżeli kogoś kręcą takie klimaty. No nic, zaczynamy pokonywać schody. Tak, zaczynamy dochodzić do miejsc, gdzie są pozostałości starej jednostki wojskowej. Praktycznie cała Kępa Redłowska jest usiana różnego rodzaju budynkami, infrastrukturą wojskową.
Właśnie, no jest tutaj mnóstwo takich rzeczy, gdzie trzeba uważać. Nie prowadzi tutaj chyba żaden oficjalny szlak, ale naprawdę można sobie samemu poeksplorować. Są to takie no, różne miejsca. Ciężko mi powiedzieć o ich konkretnym przeznaczeniu. Nie wiem, w części trzymano uzbrojenie do artylerii, w części to były jakieś miejsca, w nie wiem, postoju wojsk, straży i tak dalej. Także no jest tutaj sporo. To są początki. Teraz będę miał taki troszeczkę ostrzejszy bieg. Mam nadzieję, że się tutaj nic nie wydarzy. No ale lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Lecą świry, lecą. Uhu. Tak, jest tutaj gdzie biegać. W fajnym terenie. I tutaj dobiegam do już chyba oficjalnie wyznaczonego szlaku, którym jeszcze będę się przemieszczał. O, tutaj kolejna ciekawostka. Tak, tak jak mówiłem, te jest usiane. Cała Kępa Redłowska jest usiana takimi wszelkiego rodzaju budynkami. Tutaj z bliska pokażę. No, myślę, że jest to jakieś miejsce dla pojedynczego żołnierza, który tam wchodził którędyś. Pewnie wejście już jest zasypane. Z tej strony, czyli od strony lądu, głównie były takie posterunki, które służyły obronie tej większej infrastruktury, która znajdowała się już bliżej brzegu, gdzie właśnie były chyba właśnie jakieś wszelkiego rodzaju magazyny z bronią i tak dalej. Tutaj mamy jakieś większe pomieszczenie. No, takich rzeczy to już tylko Wołoszański. Mi jest ciężko powiedzieć. No, wygląda to na jakiś garaż, gdzie, nie wiem, mogły tu stać jakieś samochody, jakieś wozy techniczne. No i dlatego właśnie od tej strony, czyli od strony lądu, było więcej takich miejsc, gdzie po prostu pilnowano, żeby nikt nie zaatakował od tej strony. O, u góry widzimy jakieś szyby wentylacyjne lub coś w tym stylu. Nie wiem, czy dobrze widać. No tak bardzo, bardzo ciekawy tutaj jest teren. Kiedyś można poświęcić więcej czasu na eksplorowanie tych terenów. Nie wiem, czy teraz uda mi się zejść. Oj, chyba będę musiał się cofnąć. No chyba tak.
No witam na plaży. Na plaży fajnie jest. Jest słońce, jest piasek, jest morze. Tam w oddali Gdynia, skwer Kościuszki. A ja sobie tutaj tak po piaseczku do przodu. Gdyby się ktoś zastanawiał, co to takiego na trasie, idąc plażą z Orłowa do Redłowa, jest to część umocnień po byłej jednostce wojskowej, która służyła umocnieniu nabrzeża, żeby nie nastąpiła taka erozja jak w przypadku klifów, gdzie systematycznie brzeg jest podmywany przez fale. No, służyło to jakimś tam umocnieniom. Faktycznie tutaj woda nie zabierała brzegu, nie wdzierała się w głąb lądu. Dzięki temu tutaj ta część nabrzeża wygląda niezmiennie. No ale duża ingerencja człowieka, beton. Dziwna sprawa jest taka, że kilka lub jedno lub dwa stanowiska armat, że tak powiem, które tam znajdują się na górze, dosłownie zsunęły się do morza. Właśnie dlatego, że woda podmywała, zabierała brzeg i ten niesamowity ciężar betonu, stali, to po prostu się osuwało na tym niestabilnym gruncie. Nie wiem, dlaczego akurat wybetonowano tą część nabrzeża, a dalej już nie, może dlatego, żeby aż tak bardzo nie ingerować w przyrodę. No ale jest taka część umocnień, tak. Tutaj mamy przykład właśnie osuwania się infrastruktury wojskowej, która kiedyś była gdzieś tam, teraz jest gdzieś tu. Między innymi z tego względu zrezygnowano z istnienia tej jednostki, chociaż ona chyba przestała istnieć w momencie, kiedy weszliśmy do NATO i tego rodzaju infrastruktura już była nieistotna.
Więc po prostu rezygnowano już z tego. Poza tym zasięg tej broni był chyba już niewystarczający, raczej słabo służył obronie naszego wybrzeża. Nie wiem, teraz tak trochę spekuluję, bo nie znam dokładnie historii, jak to wyglądało. No, Gdynia, coraz bliżej zbliżamy się do Polanki Redłowskiej. No i mamy Polankę Redłowską. Tutaj krótki opis baterii, na którą wejdziemy i zdobędziemy. Mniej więcej tak to wyglądało. Polanka Redłowska. No, takie miejsce spotkań ludzi. Ogniska, grill. Fajne miejsce. Oczywiście częściej używane pewnie latem, chociaż tam widzę tli się jakieś ognisko jeszcze. Myślę, że pobliski miejscowy klub morsów, który właśnie zażywał kąpieli, robi sobie tutaj potem taką ogrzewającą imprezkę z kiełbaską, piwkiem. To fajne miejsce do pikniku, chociaż w sezonie bardzo dużo ludzi, bardzo dużo. No i mamy cudo, które miało bronić nasze wybrzeże, naszego kraju. Jeszcze sprawne okazuje się. Znaczy sprawne <laughs> ruchowo. No tak, tu na pewno nie było żadnych drzew, niczego, to wszystko było wykarczowane. Myślę, że aż do Helu zasięg tych dział był. Więc obrona, widać, że to konkretna rzecz. Obrona była bardzo sprawna na pewno. Nie wiem, czy kiedykolwiek zostały użyte, czy nie. Zobaczymy, jak to wygląda od tej strony. No, mniej więcej tak to wygląda. Nie wiem, nie znam się na takich rzeczach, ale myślę, że jeżeli te działa kiedykolwiek wystrzeliły, to robiło olbrzymie wrażenie. Tutaj mamy całą infrastrukturę, że tak powiem. To są windy do podawania pocisków. Tyle wiem. Tutaj właśnie wjeżdżały pociski. Zejdziemy na dół. O, jest otwarte. A, nie sądzę, żeby było tutaj cokolwiek widać.
No ale, no pewnie ciemność, ciemność, widzę ciemność. Tak, tutaj windy, tutaj trzymano pociski, które były windą podawane na górę. Tam było ładowane i strzał. A więc są tutaj chyba jest jeszcze jedna taka armata. Tam dalej jest jedna armata, która się już osunęła. Właśnie o tym wspominałem. O, tutaj jest druga, zaraz do niej podbiegniemy. A więc to skutecznie miało bronić dostęp do wybrzeża, do Zatoki Gdańskiej. To identyczne jak tamto. Też właśnie tutaj opis. Drzwi, palenie wzbronione. No nic dziwnego, że palenie wzbronione. <laughs> No ale zobaczymy, jak to wygląda. Czy lepiej, czy gorzej? Z tego, co się orientuję, to jakaś grupa pasjonatów jakiś czas temu po prostu wzięła się i to odnowiła, żeby to nie niszczało. No tak to mniej więcej wygląda. Tak mniej więcej wyglądała obrona naszego brzegu. No warto odwiedzenia, warte zainteresowania się tematem, poczytania więcej na ten temat. Jest to jednak kawałek naszej historii, więc chyba warte uwagi. Z tej strony może nie widać, ale tam już jest płot niżej, który jest. Za tym płotem już nadal istniejąca jednostka wojskowa, za tym płotem jest również wieża, która, jak ta infrastruktura cała działała, to była taka wieża dowodzenia, gdzie z jej najwyższego punktu była prowadzona obserwacja na morze i stamtąd właśnie wychodziły meldunki, że coś się zbliża, żeby odpierać atak i tak dalej. Była ona umiejscowiona dalej w ląd, żeby po prostu pewnie trudniej było ją zniszczyć i jakby to powiedzieć, te centrum dowodzenia zlikwidować. No tak sobie to po prostu wyobrażam. No i żeby wydostać się ze stanowisk tej artylerii, należy z powrotem, znaczy ja tak zrobiłem, trzeba zejść do Polanki Redłowskiej. Z Polanki Redłowskiej, żeby się wydostać, jest taki no ostry podbieg, więc stąd taka moja zadyszka, ale fajnie. Tutaj też jest miejsce, gdzie można by pozostawić samochód. Chociaż nie proponuję, tak jak mówiłem, lepiej przyjechać tutaj autobusem. Tutaj w okolicy też jest przystanek autobusu miejskiego, więc chyba warto zrobić to komunikacją miejską. No, To jest koniec mojej wycieczki. Wyszło mi około 11 km. Zrobiłem to w godzinkę z hakiem i to jest taki mój sposób, taki marszobieg, czyli sposób na zwiedzanie przez bieganie. Kiedy jestem w nowym miejscu, mam troszeczkę rzeczy do zobaczenia, mało czasu, chcę zrobić trening, a przy okazji coś zobaczyć. Jest to świetna opcja na spędzenie czasu i zobaczenie czegoś ciekawego. Oczywiście no nie było tutaj jakieś wielkie skupianie się na danej infrastrukturze, na danych zabytkach. Po prostu takie luźna forma, luźne podejście do tematu. Ale tak jak mówiłem, żeby mieć komfort chodzenia po górach, trzeba po prostu dbać o formę, żeby nie męczyć się na podejściach. Więc ja robię to w ten sposób. I to by było na tyle. Dzięki, cześć.